Witam Państwa w programie Tło Wydarzeń. Dzisiaj porozmawiamy o zbliżającym się rajdzie samochodów terenowych, rajdzie niezwykłym, bo charytatywnym. Nosi on nazwę Terenowa Integracja dla Choinki i ze mną i z Państwem jest jeden ze współorganizatorów tej imprezy, czyli Robert Gontar. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To już kolejna edycja, jak policzyliśmy, już dziewiąta. Jak to było na początku, kiedy ta powstała inicjatywa, pomysł, żeby połączyć rajd z pomocą?
Tak naprawdę ta inicjatywa nie powstała tutaj u nas. Terenowa integracja dla choinki urodziła się w głowie mojego przyjaciela z Warszawy, Przemka Szafrańskiego. To on jest pomysłodawcą i, i organizatorem pierwszej terenowej integracji dla choinki. I ta pierwsza właśnie terenowa integracja się odbyła w Warszawie, natomiast na którymś rajdzie takim sportowym spotkałem się z Przemkiem i rozmawialiśmy o choince i zaraził mnie tą ideą. No i po prostu przenieśliśmy terenową integrację dla choinki tutaj na nasz teren również i od dwa tysiące dziesiątego roku robimy rajd. Właściwie to nawet nie jest rajd, bo to bardziej chyba spotkanie przyjaciół, fanów offroadu. I robimy tą terenową integrację już od dwa tysiące dziesiątego roku i tak to poszło.
I co roku w jakiś tam sposób pewnie się zbieracie i wybieracie czy jakąś instytucję, czy osobę, której będziecie pomagać i zbierać.
Tak, co roku robimy <laughs> walne zebranie przed organizacją. Jest to w ogóle w organizację terenowej integracji tutaj na naszym terenie jest zaangażowanych sporo osób. Przede wszystkim Roman Kwiatkowski, prezes Klubu Sianowskiego, Sebastian Matyszczuk, który tutaj też jest organizatorem z Sianowa, no, Arek Bielecki, który nam tu bardzo pomaga, jeżeli chodzi o prowadzenie biura rajdu. Robimy takie zebranie, siadamy i oczywiście, no tak, musimy wybrać, dla kogo będziemy zbierać. Czy to będzie jakaś instytucja, na przykład pierwsza choinka była zorganizowana na zbiórkę dla naszego szpitala, a konkretnie na oddział dziecięcy naszego szpitala koszalińskiego.
No bo wiadomo, były potrzeby, a nie było pieniędzy, więc staraliśmy się wspomóc nasz szpital. I to było w dwa tysiące dziesiątym roku. Tutaj pozdrawiam Anię Iwanisik, ówczesną oddziałową oddziału dziecięcego. Bardzo nam wtedy pomogła przy organizacji tej zbiórki, przy, przy załatwianiu różnych rzeczy. Także tak mniej więcej historia choinki wygląda. Natomiast co do wyboru osoby, którą, tudzież instytucji, no to jest to ciężki wybór, bo naprawdę no, potrzebujących jest wielu.
No jest wielu tych fundacji, jest, jest, jest masa, wszystkie zbierają na jakieś szczytne cele i w tym roku jednak zdecydowaliście się i wybraliście osobę.
I tak, wybraliśmy osobę, konkretnie Julkę Matejko. Wybraliśmy dlatego Julkę, bo była tutaj taka patowa sytuacja. No, zbierała, została zorganizowana zbiórka na operację Julki. Julka ma taką chorobę, która powoduje bardzo mocne skrzywienie kręgosłupa i jest to leczone tylko operacyjnie. Ja nie będę mówił, jaka to choroba, bo się nie znam, nie jestem lekarzem, więc pewnie ta nazwa by w moich ustach zupełnie została <laughs> zniekształcona. Ale to można na pewno poczytać na stronie fundacji o Julce i w każdym bądź razie operacja została wyznaczona na bodajże styczeń. No i do tego stycznia trzeba nazbierać tych pieniędzy na operację. Operacja kosztuje tam chyba około stu paru czy dwustu tysięcy, już też nie pamiętam dokładnie. Natomiast jest no, no ogromna kwota, której rodzice Julki nie są w stanie e, sami wyczarować, więc e, została tutaj zrobiona zbiórka dla Julki. No i ponieważ ta kwota jest właśnie tak ogromna, a termin, do którego trzeba zebrać te pieniądze, jest tak krótki, więc postanowiliśmy, że w tym roku wspomożemy Julkę naszymi działaniami. No i miejmy nadzieję, że to się wszystko uda zrobić, że nazbieramy tą kwotę i Julka będzie mogła przejść operację.
Z czego ta wasza część pomocy dla Julki będzie, bo rozumiem, że to jest wpisowe i rozumiem, że to są jakieś też wydarzenia towarzyszące, typu jakieś licytacje i z tego wszystkiego potem ta suma trafia właśnie na konto Julki.
Tak, całą choinkę organizujemy z własnych środków, czyli tudzież ze środków klubu Sianów cztery na cztery. Natomiast wszystkie pieniądze, które zbierzemy, no bo żeby uczestniczyć w rajdzie, trzeba opłacić wpisowe. Następnie po przejeździe trasą, którą przygotowujemy, następują licytacje. Mamy taką fajną bazę w miejscowości Przytok, to jest za Sianowem Kawalątek. Jest to parking leśny, który nam udostępnia leśnictwo Karniszewice. Tutaj znowu bardzo dziękujemy panu nadleśniczemu. I w tym miejscu są wiaty, jest miejsce na ognisko i tam toczy się nasze życie po, <laughs> po przejeździe po, po trasie. Tam są organizowane licytacje. Mamy mnóstwo sponsorów, którzy dają nam różne fanty. Są to no, przeróżne rzeczy. Jest kurs prawa jazdy, są vouchery na, nie wiem, masaż tajski. Czasami mamy, mieliśmy na przykład tonę węgla do sprzedania, <laughs> także jest to bardzo, bardzo fajna akcja i, i tutaj wszyscy się bawią świetnie, licytując po prostu te przedmioty.
Mhm. Też jeden przedmiot przyniosłeś ze sobą.
Tak. Ja może pokażę do kamery. To jest taka statuetka rajdowa. To jest specjalna statuetka, którą robimy, którą ja robię, tak szczerze mówiąc. Jest to złota szekla. Na każdy rok, na każdą choinkę jest inna. Tutaj na przykład szekla jest w takiej formie, bo Julka ma krzywy kręgosłup, więc szekla jest po prostu powyginana. I my staramy się nazbierać pieniędzy, pieniążków, żeby, żeby wyprostować kręgosłup Julki, ale pamiątkowa szekla jest krzywa. Także e, tą statuetkę oczywiście nie można wygrać. To nie jest statuetka za pierwsze miejsce, kto dojedzie szybciej, kto będzie miał więcej pieczątek, czy, czy w jakiśkolwiek sposób inny będzie uczestniczył w rajdzie, to ta statuetka jest przeznaczona na licytację. Co roku licytujemy statuetki, czasami osiągają te statuetki po prostu no, sumy zawrotne. Najdroższą, którą sprzedaliśmy na licytacji trzy lata temu chyba około trzech tysięcy złotych.
Mhm. No to rzeczywiście.
Więc to zapraszam, bo nie tylko offroadowców zapraszam, zapraszam na licytację do Przytoku, można wylicytować taką oto statuetkę. Jest to nasza symboliczna statuetka. No oczywiście mamy też mnóstwo innych rzeczy, tak jak wspomniałem, różnych gadżetów.
Tak, yy, więc będzie, będą te licytacje. Może teraz pomówmy trochę o y, samej trasie, o samych y, zawodach, bo to także no, przy okazji pomocy to jest jednak y, rajd, to to jest spotkanie offroadowców. Y, tereny są wybrane y, w okolicy właśnie Przytoku, Sianowa, w gminie Sianów, y, atrakcyjne dla offroadowców.
Tak, no tutaj znowu bardzo wielkie podziękowania dla gminy Sianów, dla pana burmistrza Macieja Berlickiego. Gmina Sianów jest nam bardzo przychylna. Udostępnia nam właśnie tereny, nieużytki, które już nikomu są do niczego tak naprawdę niepotrzebne. Są to stare kopalnie piasku, są to jakieś odcinki drobne lasów, które są we władaniu gminy. Mamy też oczywiście pozwolenie od osób prywatnych na poruszanie się po, po różnych terenach dla nas atrakcyjnych. Dla nich są to znowu miejsca, w których nie, nie dzieje się nic, a my potrafimy to wykorzystać. Przygotowujemy taką trasę, ona ma około siedemdziesiąt kilometrów.
Zawodnicy startują, tak jak powiedziałeś, z miejscowości Przytok. Objeżdżają no, sporą część gminy Sianów, zahaczają o takie miejscowości jak Sieciemin, jak, <clears throat> jak Kościernica. Także takie spore kółeczko tam robią. No oczywiście trafiałem też między innymi do Sianowa jako takiego. I na trasie mają do przejechania te siedemdziesiąt kilometrów, zbierają tak zwane pieczątki. W tym roku przy okazji jeszcze akcji charytatywnej robimy też akcję sprzątania. Zabawa będzie polegała na tym, że no przede wszystkim jest to zabawa dla dzieci, chociaż jak ktoś z dorosłych będzie chciał uczestniczyć, również zapraszam. Dzieciaki dostaną worki na śmieci i na trasie będą zbierać śmieci. Każdy taki worek nazbierany po przejechaniu trasy trafia do mnie, a ja go wymieniam na wór cukierków. Także myślę, że tutaj przyjemne z pożytecznym dla dzieciaków będzie przy okazji jeszcze jakiś cel edukacyjny, no bo umówmy się, no niestety dalej mamy problem ze śmieciami, więc chcemy też, żeby ta, ta nasza offroadowa zabawa była też odrobinę ekologiczna i żeby przyniosła jakiś dodatkowy, dobry efekt.
Mhm. A czy sami zawodnicy, którzy biorą udział w tym rajdzie, w tej zabawie, to są osoby tutaj z naszego regionu, z klubu związanego z Sianowem czy, czy z Koszalinem, czy też przyjeżdżają osoby z daleka, z innych miast, żeby tutaj też popróbować się?
Przede wszystkim to są <laughs> nasi lokalni tutaj użytkownicy samochodów terenowych, ale też przyjeżdżają chłopaki z Trójmiasta, z, ze Szczecina, także no dość szerokie kręgi nasza choinka tutaj zatacza. Załóg przyjeżdża około siedemdziesięciu, stu nawet. Są to kłady, motocykle, samochody. No i co roku pojawiają się no, te same gęby, <laughs> chciałoby się powiedzieć, na wesoło, ale tak mamy tutaj stałych bywalców naszej choinki i przyjeżdżają nawet z ładnych kilkaset kilometrów, żeby uczestniczyć w naszym wydarzeniu.
Mhm. Czy to jest taka trasa dla zawodowców, ludzi, którzy mają już doświadczenie, czy także ktoś, kto jeździł całe życie tylko po asfalcie, też może spróbować na przykład swoich sił?
Jak najbardziej. Nie jest to trasa dla zawodowców, to nie jest profesjonalny rajd w sensie takim, że tu się ścigamy, że są niemożebitnie trudne miejsca do przejechania. Oczywiście dla takich zawodowców też mamy parę atrakcji, no bo umówmy się, oni też uczestniczą w naszym rajdzie, ale przede wszystkim trasa jest tak skonstruowana, żeby każdy samochód z napędem na cztery koła i trochę wyższym podwoziem był w stanie przejechać tą trasę. Chodzi o to, żeby jednak uczestników choinki było jak najwięcej, żeby ta akcja no, przyniosła jak największy efekt, a to właśnie dzięki uczestnikom możemy osiągnąć, więc trasa jest tak przygotowana, żeby każde auto i nawet niedoświadczony kierowca byli w stanie przejechać całą trasę. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, no są próby przejazdu po drodze, są pieczątki powieszone w bardzo trudno dostępnych miejscach i są też takie, gdzie można sobie nawet y, mocno utknąć na dłuższą chwilę.
Tym bardziej, że teraz jest bardzo mokro i jest dużo błota na pewno na trasie.
Tak, tak. Akurat pogoda tutaj nas rozpieszcza, <laughs> chociaż mam nadzieję, że akurat w dzień choinki no nie będzie padać. Jednak jak najbardziej, bo to jest mile widziane u nas offroadowców, ale, ale jednak deszcz no nie jest przyjemny, szczególnie, że na choince jest bardzo dużo dzieci. Przyjeżdżają całe rodziny z dzieciakami, nawet dwulatki się poruszają po naszej trasie, także naprawdę jest fajne towarzystwo. No i z tego
Przypomnijmy więc na koniec, e, którego dnia i w jakich godzinach tam będziecie stacjonować, kiedy mniej więcej rozpoczną się te licytacje, żeby ktoś, kto może nie bierze udziału w rajdzie, ale chce tam po prostu przyjechać, wspomóc, będzie mógł się pojawić.
Zapraszamy do miejscowości Przytok czternastego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli już za tydzień tak naprawdę, nawet nie cały, bo mamy w środę. I startujemy z zapisami, bo na rajd można się zapisać tylko na miejscu, nie ma żadnych przedrajdowych zapisów gdzieś na stronach, na mailach. Po prostu wystarczy przyjechać do miejscowości Przytok i wpisać się w biurze rajdu i już staje się automatycznie uczestnikiem rajdu. Zapisy będą prowadzone od godziny siódmej trzydzieści w bazie rajdu, w biurze rajdu. Myślę, że o godzinie dziewiątej trzydzieści, może dziesiątej, no tam zawsze mały poślizg jest, bo uczestników nam dojeżdża i nie ze wszystkim się wyrabiamy. Mamy tylko kilka rąk do pomocy. W każdym bądź razie mam nadzieję, że o dziewiątej, może dziesiątej maksymalnie wyjedziemy na trasę rajdu. Zaplanowaliśmy, że powinniśmy przejechać tą trasę do godziny piętnastej. O godzinie piętnastej wracamy na bazę rajdu w Przytoku. Tam mamy ognisko, jest, będzie ciepła zupka, ciepły posiłek, kiełbaski, kawa, herbata, pewnie coś jeszcze.
I po posiłku rozpoczną się licytacje. Myślę, że to będzie godzina piętnasta trzydzieści, szesnasta. Tak bym chciał to rozpocząć i licytujemy aż do wylicytowania ostatniego przedmiotu. Także nie wiem, nie wiem, o której się skończy.
Także skończy się pewnie wieczorem. My Państwa zapraszamy, nawet jeżeli Państwo nie mają samochodu terenowego i nie będą uczestniczyli w rajdzie jako zawodnicy, to oczywiście polecamy, żeby się zjawić, żeby wylicytować, żeby spędzić czas na łonie natury. Także w grudniu zimą las, okolice lasu są piękne, a przy okazji będzie można pomóc Julce. Dziękuję Państwu. Dzisiaj moim i Państwa gościem był Robert Gontar, współorganizator terenowej integracji dla choinki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.